Cześć, pozdrawiam Was z okolic Dukli. Jestem na drodze wjazdowej ze Zboisk do Dukli, na północ od tego miasta, które jest bramą e, już Polski właściwie, bo dalej, dalej jedzie się w kierunku Słowacji, środek Beskidu Niskiego. Jest tutaj jedna z najwspanialszych alei drzew na Podkarpaciu, jeśli nie najwspanialsza, to jest Aleja Akacjowa. Ona była założona przez właścicieli parku i właścicieli miasta. Nie wiemy dokładnie, w którym roku. Mamy tutaj w Dukli przepiękne osiemnastowieczne założenie pałacowo-parkowe Mniszchów. Potem zmieniało nazwiska właścicieli, więc tutaj nie będę opowiadał tego wszystkiego. Przepiękna, przepiękny park, między innymi z wyspą na stawie, gdzie był teatr, drugi teatr w Polsce po Starej Pomarańczarni. Także bardzo historyczne miejsce. I popatrzcie na te drzewa. E, wiele z tych robinii ma obwód powyżej trzech metrów, nawet dochodzący do czterech metrów. Ta, ta grubo średnica powyżej metra. E, ja bym szacował to założenie na nawet koniec osiemnastego wieku albo początek dziewiętnastego wieku. Jest na starych mapach katastralnych austriackich. E, jest to bardzo stara aleja. Ja znam podobną aleję, ale dużo mniejszą, między Bratkówką a Ustrobną, potwornie zaniedbaną i to jest w ogóle skandal, że nikt się tym nie zajął jeszcze, gdzie drzewa są dużo mniejsze, a wiem, że była założona w latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku. Wiem to od pana Starowiejskiego, więc ta musiała być założona najpóźniej na początku dziewiętnastego wieku, a może właśnie jeszcze w osiemnastym. Pięknie kwitnie, oczywiście te drzewa są bardzo stare, miejscami trochę zasychają, są ładnie przycięte, ładnie zadbane i najważniejsze, że stoją. Kilkanaście lat temu było tutaj dwieście czterdzieści siedem drzew w odstępie średnio ośmiu metrów. Aleja ma około tysiąc dwieście metrów długości. <coughs> Jadąc na wczasy do Beskidu Niskiego albo gdzieś na wycieczkę, to popatrzcie na tę aleję, ona będzie niedługo kwitła. A tam w oddali Góra Cergowa, teraz mi tir zajechał drogę, bo to jest bardzo ważna trasa tutaj. W oddali Góra Cergowa, magiczna góra o czterech wierzchołkach właściwie, tajemnicza, z pięknymi lasami, dwoma rezerwatami. Też warta odwiedzenia, ale dzisiaj tylko o tej alei. Robinia akacjowa jest drzewem, e, które Jest gatunkiem obcym, pochodzi ze wschodniej części Ameryki Północnej, z Appalachów. Jest to drzewo, które się wysiewa po pożarach. Nasiona robinii, żeby wykiełkować, trzeba je albo naciąć nożem, albo właśnie potraktować wysoką temperaturą, bo one czekają, one czekają na pożar i wtedy kiełkują. W Polsce od dawna, od osiemnastego wieku sadzona właśnie w parkach jako drzewo miododajne, takie inne od naszej flory, więc bardzo atrakcyjne. Łatwo się rozmnaża przez odrosty, więc ona była właściwie jak, jak plaga się szerzyła. Stanowi zagrożenie dla w miejscach, gdzie zarasta suche murawy, bo ona jest odporna na suszę i na przykład w Pińczowie, na Garbie Pińczowskim, tam są robinie, które powinny być usunięte. Natomiast sadzona powiedzmy w zieleni miejskiej, przy drogach, no jest raczej nieszkodliwa. Jest to przykład gatunku obcego, dosyć inwazyjnego, który jest groźny tylko jeśli dotyka terenów trawiastych, bogatych w gatunki. Jeśli jest to jakieś zadrzewienia są, czy między domami, to raczej tutaj nie jest to gatunek groźny. Zresztą w Polsce jest już bardzo, bardzo dawno i obserwuję teraz narastającą ilość owadów żerujących na, na robiniach, na liściach. Są pozgryzane często te liście, co pokazuje, że loka-, lokalna entomofauna się robinią zajęła. Kwiaty są jadalne, można z nich robić dżemy, naleśniki, e, w tempurze je smażyć. Strasznie tu głośno. Natomiast e, e, spotkałem się także z tym, że w, w Gruzji karmią gotowanymi młodymi liśćmi, które dopiero wyszły, tak jak teraz. Karmi się tam kury, a także dodaje się do pchali. Nie wiem, na ile jest to bezpieczne, ale może warto poeksperymentować. No, uważa się, że nasiona są trujące, liście niby też, ale może jakby je dobrze pogotować, kto wie. Muszę kiedyś spróbować, może przeżyję. A na niektórych z drzew wyrosły właśnie żółciaki siarkowe. Smaczny grzyb, wymagający obróbki termicznej, spotykany na starych drzewach, właśnie często w alejach przydrożnych i w, w starych parkach. Mięciutkie, młode, widać, że może dzisiaj nawet wyszły. Jak są większe, patrzeć, żeby nie były takie za bardzo pomarańczowe i suche, to znaczy, że są, że są już stare. Takie młode są właśnie mięciusieńkie, wilgotne i wtedy są smaczniejsze. Takie stare jak, jak papier nie są zbyt dobre do jedzenia.